Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam cały pakiet ekspres losów. Wkład to 56 zł. I zaczynamy. I szukamy. Dolarek jest. Kości są. Tego nie ma. Siódemki nie ma i to jest, ale jest pusty. Dalej mamy szybką piłkę. Szukamy sześciu takich samych symboli. Boisko, boisko, puchar, puchar 1 i złoto 1. 4 za mało, pusto. 30, o zobaczcie, 5 zł jest super. Jest 28, nie ma, blisko było, 9 jest i 13 nie ma, ale mamy tutaj 10 zł. Super. Zawsze to coś. Gorąca kasa. Szukamy trzech płomyczków albo trzech papryczek. I szukamy 29. Jest 28, nie ma. 8, nie ma. 3, nie ma. 23, nie ma. 30, nie ma. 9 również nie ma. 38 nie ma. Jest 12. 16 nie ma i 40 jest, ale to nam nic nie daje. Czyli wychodzi, że jest pusto. To teraz krzyżówka. Szukamy minimum trzech słów. W jest W. OK. O. U.
Chyba tyle. R. Tu jeszcze R. OK. Z. Nie widzę. V. Również nie widzę. C. Jest C. H. Mamy H. N. Jeszcze tu N. OK. I. Tu jeszcze N. Tu I. J. Jest J. Jedno. M. M nie widzę. A. Mamy A. Mamy pierwsze słowo. Awinion. B. Jest B1. P. Mamy drugie słowo. Opcja. T. Jest T. I tutaj F. Nie widzę i G. Jest G. I tutaj, ale nam nic nie dało, czyli wychodzi, że mamy dwa słowa. Ok, czyli pusto. To teraz Vegas. Szukamy trzech takich samych w linii. I tak, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Mamy trzy cytrynki. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I tu trzy cytrynki, czyli cytrynki dają nam razy 2, 20 zł. Super.
Ok. To teraz słówka. O, dobra, będzie widać całość. I szukamy. Ner. Nie widzę N. Ok. Waza. W, A, Z, A. Jest. Azja. A, Z. J nie ma. Orawa. O, R, A, W, A. Jest. Hydra. H. Nie ma Y. I zostaje nam Kalahari. Ale nie ma K. Czyli nie. Czyli tylko dwa słówka nam nic nie dają. Oj, przepraszam, nic nie dają. <clears throat> To kolejny ekstra pieniądze. Tu szukamy minimum jednej liczby. 6. Nie ma. 7. Nie ma. 5. Nie ma. 57. Nie ma. 58. Również nie ma. 54. Nie ma. 17. Jest 17, czyli mamy zwrot. 49. Nie ma. 60. Również nie ma. I 25. Nie ma, ale dychę mamy. Super. Przedostatni to koniczynka i szukamy. 33. Nie widzę. 9. Nie widzę. 38. Nie ma. 11. Jest. 27 jest. 2.
Jest. 16 jest. 4 nie ma. 7 jest. 36 jest. 37 jest. 50 mamy. 31 jest tutaj. 13 i 28 jest tutaj. No ale niestety nie dało nam to nic. Trójki nie było. Osiemnastki nie było. Ok. <coughs> Ojej, przepraszam. I ostatni. Worki z kasą. Przepraszam. Ósemka, jedenastka raczej. Nie ma. 24. Jest 24. Super. Coś jeszcze dołożymy. 31. Nie ma. 6. Mamy i szóstkę. 12. Nie ma. 49. Nie ma. 43. Nie ma. I 35. Nie ma. Ale mamy tutaj 25. Czyli tak, słuchajcie, kochani, na 56 wydanych mamy 20, 30, 40, 50, 60 zł. Super, jesteśmy na plusie. Fajnie, chociaż losy się spisały. Dzięki wielkie za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!